Witajcie, dzień dobry. Dziś poruszę temat, który łączy nas wszystkich. Tak jak piłka nożna, sport, koszykówka. Myślicie sobie, Łukasz, o czym ty dokładnie będziesz mówił? O emocjach. Tak, dokładnie. Więc podzielę te emocje na radość, <laughs> smutek, gniew, strach, zauroczenie, zachwyt. Więc kiedy czasem dopada ciebie smutek, strach, gniew, bezradność, nie tłum tego w sobie. Pozwól tej emocji żyć. Czasem musisz się z nią nawet zapoznać, żeby ją zrozumieć, bo wszystko w tym życiu jest po coś. Wierz mi. Raz jest dobrze, fantastycznie. A zdarzają się dni, kiedy nie masz ochoty na nic, masz wszystkiego dosyć. Co wtedy zrobisz? Twoja sprawa, ale czasem warto zamknąć się, przemyśleć parę kwestii w swoim życiu i pomyśleć, dobra, to już przeminęło, pomyślę nad aktualną sytuacją i nad moją przyszłością. I życzę wam wszystkim, żebyście zawsze potrafili znaleźć w sobie spokój, radość. Najważniejsze, nie tłamście w sobie tych energii, tych słów i tych emocji, ponieważ emocje łączą się ze słowami. Tak to jest, było i będzie. Są takie miejsca, gdzie pozwalamy tym emocjom wyjść z nas. Pokazać, że one są. Gdzie na przykład możesz je spotkać? Na OWN-ie, kiedy ja śpiewam dla was wszystkich, dla całego Jastrzębia, w teatrze, w filharmonii. I tam już nic nie powiesz, nie możesz pokazywać gniewu, strachu, płaczu, ponieważ to jest w scenariuszu. Tak. I to jest to piękne miejsce, gdzie możemy się uzewnętrznić, gdzie nie musimy nikogo udawać. Możemy zobaczyć, co to znaczy być człowiekiem i jak wygląda człowieczeństwo, nawet w XXI wieku, który mówi się, że jest bardzo trudny.
Witaj w domu w samą porę, za oknami sztorm.
Ty masz ten spokój, roller coaster wiezie mnie. Krzyknij już stop, powiedz komu, jak nie tobie opowiadać mi. Robić szum z błahych spraw, godzić się słodko tak. Prawda o nas, prawda o nas zmienia się jak wiatr. Czy to tak wygląda? Taki romans, kilka chwil. Ile to już lat? Prawdy o nas, prawdy o nas nie musimy znać. Nieodkryta jeszcze droga, siadam obok.
Chcę wam teraz przedstawić mój pierwszy wiersz, który napisałem w 2014 roku. A brzmi on następująco. I zawirowałaby się łabędź, który porusza się po parkiecie niby białe piórko. A gdy już skończy swój lot, mówi skromnie dziękuję. Następny, muszę sobie przypomnieć. Pewnego dnia, gdy byłem nad jeziorem, śniłem o aniołach. Pytają się one Boga. Panie, która godzina? Moi bracia, czas nam do szczęścia nie jest potrzebny. Wierzyć znów pięknym snom, by dalej iść drogą swą, naprawić błąd, bo po to są, by uczyć się na nowo. Odważ się odszukać to, co w sercu masz na samym dnie. Niech prowadzi cię, a potem nazwij to, co nienazwane dzisiaj. Przecież już to wiesz, już wiesz. Pokaż prost przed siebie, a twój kompas to serce. Na czubek nosa nie patrz ciągle już. Spójrz dalej, dalej, pokaż prosto przed siebie. I nie cofaj się więcej. Na to, co było, nie patrz już. Idź dalej, dalej, wystarczy myśl. Drżenie rąk, jakiś znak, by uwierzyć w to, że wszystko jest proste tak, wolnym być.
Odważ się odszukać to, co w sercu masz na samym dnie. Niech prowadzi cię, pokaż prosto przed siebie. A twój kompas to serce. Na czubek nosa nie patrz ciągle już. Spójrz dalej, dalej, pokaż prosto przed siebie. Nie cofaj się więcej. Na to, co było, nie patrz już. Idź dalej, dalej. Tam na horyzoncie, gdzie są ci, co wciąż kochają cię. Przekonaj się. Pokaż prosto przed siebie. A twój kompas to serce. Na czubek nosa nie patrz ciągle już. Spójrz dalej, dalej, pokaż prosto przed siebie. Nie cofaj się więcej. Na to, co było, nie patrz już. Idź dalej, dalej. Przed siebie, ha! Nie cofaj się więcej. Na czubek nosa nie patrz ciągle już. Spójrz dalej, dalej, pokaż prosto przed siebie. I nie cofaj się więcej. Na to, co było, nie patrz już. Idź dalej, dalej. Idź dalej, dalej. Bardzo Ci dziękuję, że zostałaś do końca odcinka. To wiele dla mnie znaczy. Ale mam do Ciebie jedną prośbę, drobnostkę. Napisz mi na Facebooku, napisz do mnie osobiście, co byś jeszcze chciała zobaczyć w kolejnych odcinkach. To mi naprawdę bardzo pomoże, bo czasami propozycje mi się kończą, a jedna taka Twoja wskazówka może sprawić, że kolejny filmik będzie jeszcze bardziej ciekawszy niż te poprzednie. Życzę Tobie dobrego dnia, spokojnej nocy, dobrego tygodnia. Trzymajcie się ciepło i dbajcie o siebie.